Cześć ludzie, witajcie serdecznie. Tutaj Daniel e, i Gosia.
Witamy.
Witamy was w takim filmie bardzo poważnym. No co, no słuchajcie, nasza przygoda się kończy. E, chciałem wam coś przekazać, przykre dla nas, dla was, mam nadzieję, że również informacje. Drodzy widzowie, na ten moment wraz z mamą odchodzimy z YouTube'a. Chcemy zmienić swoje właśnie życie na lepsze. Przerasta nas presja, przemęczenie, ludzie za dużo od nas oczekują, jesteśmy znerwicowani. Ciągle w naszą stronę są kierowane pogróżki. Mamy znowu okno wybite między innymi w łazience. Czas to zmienić. Rozrywka się wypaliła, też jest hejt, że jest nudno i tak dalej, i tak dalej. E, streamy z urzędniczej się skończyły. Ja, jak wiecie, mam już robotę, trzeba pracować. Muszę się mamą zająć, Jacka nie ma, nie mam z nim kontaktu, nie wiem, co się z nim dzieje. Mama też chce trochę poprawić swoje życie na lepsze, zdrowie, no, które odzyskała, chce dalej tam je e, naprawiać. No i co mogę wam powiedzieć? Bardzo dziękujemy tym, którzy nas wspierali, wspierają i wspierać będą. No i trzymajcie kciuki za nas. Mama, co powiesz?
No, chciałabym wam podziękować. Tak, żeby było trochę nerwów, ten, ten presji i tak dalej. No szkoda, ale kiedyś może się spotkamy i proszę, żeby się o nas nie zapamiętali.
Nie zapamiętali?
Znaczy zapamiętali, pardon, bo już mi się ten...
Trzymajcie się, dziękujemy, bo mama nie wie, co gada już też sama.
No, no już nie wiem. No szkoda bardzo mi.
Nic mądrego tu więcej się nie da powiedzieć. No tak to jest właśnie. Tak to jest z nami. Od początku, jak wiecie, no nie było nam łatwo streamować na jednym adresie, było za dużo problemów.
No już mi uszy palą.
Ciekawe, czy kiedyś komputery w ogóle odzyskam, czy w ogóle wszystko się polepszy. No by się polepszyło. Czas na zmiany. Bądźcie z nami.
Do zobaczenia.
Liczymy na miłe komentarze. A jak będą hejty, to tam trudno, jesteśmy przyzwyczajeni. Wczoraj w piątek znowu nam w okno walili, krzyczeli, wyzywali, grozili. No za, za dużo tego wszystkiego, nie? A my nie jesteśmy jacyś tam nie wiadomo jacy. Czy bogaci, czy bogowie, czy nie jesteśmy bogami. No nie, nie możemy, jesteśmy ludźmi zwykłymi jak każdy, no. I nas już to przerasta, więc dziękujemy wam, do zobaczenia. Więcej... Co? Więcej już nie wiem co powiedzieć. Trzymajcie się.
Pa.